Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca, społeczność Ducha Świętego, te niech będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki wieków. Amen. Wsłuchajmy się w Boże Słowo, które w drugą niedzielę po Wielkiej Nocy jest do nas skierowane. To słowo czytam z księgi proroka Ezechiela z trzydziestego czwartego rozdziału, wybrane wiersze. Doszło mnie słowo Pana. Synu człowieczy, prorokuj przeciw pasterzom Izraela. Prorokuj i powiedz im, pasterzom, tak mówi Pan Bóg. Biada pasterzom Izraela, którzy byli pasterzami samych siebie. Czy pasterze nie pasą owiec? Tak mówi Pan Bóg. Oto ja jestem przeciw pasterzom. Będę się domagał moich owiec i z ich ręki sprawię, że przestaną oni paść. Nie będą już więcej pasterze paść samych siebie. Wyrwę moje owce z ich ust, nie będą dla nich żerem. Tak bowiem mówi Pan Bóg. Oto ja sam będę się troszczył o moje owce i będę ich doglądał. Jak pasterz dogląda swej trzody w dniu, w którym znajduje się wśród swych rozproszonych owiec, tak będę doglądał moich owiec. Uwolnię je z każdego miejsca tam, gdzie się rozproszyły, w dzień pełen obłoków i chmurny. Wyprowadzę je spośród narodów, zbiorę z krajów i wprowadzę do ich ziemi. Będę je pasł na górach Izraela, przy potokach i we wszystkich osiedlach kraju. Będę je pasł na dobrym pastwisku. Na wysokich górach Izraela będzie ich pastwisko. Tam będą leżeć na dobrym pastwisku, na tłustych wypasach będą się paść na górach izraelskich. Ja będę pasł moje owce, ja będę je prowadził na legowisko, wyrocznia Pana Boga. Zaginionej będę szukał, zabłąkaną zawrócę, mającą złamanie obwiążę, chorą umocnię, tłustej i mocnej będę strzegł. Wy, moje owce, owce mojego pastwiska, jesteście ludźmi, ja jestem waszym Bogiem, wyrocznia Pana Boga. A my prosimy Cię, pobłogosław to zwiastowanie Twojego słowa, bo Twoje słowo jest prawdą. Amen.
Dziś często mówimy o kryzysie przywództwa, o braku autorytetów. Dobrze to wiemy, że gdy przywódcy zawodzą, to może to mieć bardzo opłakane konsekwencje. I spróbujmy to, o czym przed chwilą powiedziałem, na czym ten kryzys polega, opisać na przykładzie dzisiejszego tekstu kazalnego ze Starego Testamentu, z księgi proroka Ezechiela. Ezechiel pisze te słowa w bardzo konkretnej sytuacji historycznej. Otóż świątynia jerozolimska jest już obrócona w gruzy, jest zniszczona, a naród izraelski przebywa w niewoli babilońskiej. I w tej, wydawać by się mogło, beznadziejnej sytuacji, bo taką ona rzeczywiście dla ludu izraelskiego była, w tej sytuacji Pan Bóg posyła proroka, posyła Ezechiela do wygnańców z zadaniem, które ma do wykonania. I często tak mówimy, że prorok Ezechiel jest prorokiem nadziei. W nawiasie mówiąc, dzisiaj też potrzebujemy proroków nadziei, a nie jeźdźców apokalipsy. A więc potrzebujemy ludzi, którzy w tych niełatwych czasach, w których żyjemy, będą budzili wiarę, będą wskazywali na nadzieję nawet w trudnej sytuacji, a nie tylko takich, którzy wieszczą grozę, koniec i niebezpieczeństwo. W trzydziestym czwartym rozdziale jego księgi, czyli w tym fragmencie, który dzisiaj czytamy, rozważamy, tam jest zapisany bardzo mocny obraz. Właśnie prorok Ezechiel był takim wyrazistym prorokiem. Mówił to, co myślał, to, co było faktycznie jego przeżyciem, jego doświadczeniem i często właśnie używał takich mocnych sformułowań, mocnych obrazów, żeby wstrząsnąć, żeby pokazać te obszary, które są złe, a które można i powinno się naprawić. My dzisiaj, moi drodzy, mało wiemy o wypasie owiec, bo ten dzisiejszy fragment trzydziestego czwartego rozdziału właśnie pokazuje nam tę specyfikę pasterza i jego stada owiec. My dzisiaj mało wiemy o wypasie owiec. Dzięki Bogu w ostatnich latach, dzięki funduszom z Unii Europejskiej na naszych halach znowu na nowo pojawili się pasterze z owcami, ale wiemy, że przez wiele, wiele lat w ogóle owiec i pasterzy nie można było spotkać. Trzeba było pojechać na przykład na Słowację, żeby zobaczyć pasterzy przy pracy.
Ale czytając Boże Słowo widzimy, że ten obraz pasterza i owiec jest bardzo mocno obecny. Mamy wielu pasterzy, bohaterów biblijnych, chociażby Abel, syn Adama i Ewy, był pasterzem, chociażby Dawid, zanim został królem Izraela, najpierw zajmował się pasterstwem, prorok Amos i tak dalej. Możemy wymieniać postaci biblijne, które tym fachem się zajmowały. I zawsze w takich momentach, kiedy mówimy o pasterzowaniu, musimy sobie zdać sprawę, że bardzo rzadko się zdarzało, żeby pasterzem był właściciel stada. Pasterzami byli najemnicy. Byli pracownicy, których wynajmował właściciel, powierzał im swoje owce. Oczywiście płacił im za to, można powiedzieć, dostawali swoją pensję, ale bardzo wiele zależało od pasterza, czy utożsamiał się z nie swoją własnością, z własnością swojego pana, czy może bardziej to traktował na zasadzie przyjścia do pracy i zarobienia bez jakiegoś głębszego wtapiania się w temat powierzonych mu owiec. Dzisiejszy tekst właśnie, posługując się tym obrazem pasterza i owiec, chce nam powiedzieć coś bardzo ważnego o przywódcach. Przywódcach, którym Pan Bóg powierza swój lud. I nie chodzi tu tylko i wyłącznie o przywódców religijnych, tak też, ale nie tylko. Również chodzi o przywódców politycznych. Jedni i drudzy, tak czytamy w dzisiejszym słowie, mają bardzo ważne zadania do wykonania. Mają nieść pociechę, nadzieję, zatroszczyć się o najsłabszych, nakarmić, napoić. To jest ten obraz wyprowadzenia na zielone łąki, na zielone pastwiska, szukać zagubionych, szukać tych, które sobie nie radzą. A więc rolą pasterza było uważne przyglądanie się zwłaszcza najsłabszym. Silne owce sobie poradzą. Silne owce zawsze się tam bardziej będą rozpychały, by zapewnić sobie lepszą trawę czy dojście do źródła wody. Rolą pasterzy było zadbanie o te, które sobie nie radzą, które są już słabsze, które są zagrożeniem dla dzikich zwierząt, które z różnych powodów gdzieś się zagubiły, odeszły od stada. Główna uwaga pasterzy miała koncentrować się na najsłabszych. I prorok pokazuje na przykładzie historii Izraela, zburzenia świątyni, uprowadzenia ludu do Babilonii, że to jest konsekwencja tego, iż przywódcy zawiedli. Przywódcy polityczni i przywódcy religijni. Zamiast paść owce, strzygli je. Zamiast być dla owiec, to owce były dla nich. A więc to odwrócenie ról sprawiło, że doszło do kryzysowej sytuacji, do jednego z najtrudniejszych doświadczeń w historii Izraela. Moi drodzy, to słowo dzisiaj jest do nas skierowane. Nie rozważamy go tylko po to, żeby wspominać niewolę babilońską, zburzenie świątyni jerozolimskiej, czyli nie po to, żeby odnosić się do faktów historycznych, ale to słowo jest dzisiaj do nas skierowane i to słowo dzisiaj nam stawia pytanie, jakimi jesteśmy pasterzami. Całkiem świadomie powiedziałem, jakimi jesteśmy, bo wszyscy jesteśmy pasterzami. Każdy z nas ma, niesie ze sobą odpowiedzialność za kogoś, za drugiego człowieka. Pan Bóg kogoś nam powierzył. Rodzinę, dzieci, pracowników, podwładnych, naród, kościół, taką czy inną funkcję publiczną, taką czy inną funkcję w kościele. To jest wszystko pasterzowanie. My wszyscy jesteśmy pasterzami, niesiemy odpowiedzialność za drugiego człowieka. I to słowo przypomina nam, że ta odpowiedzialność jest bardzo duża. Ta odpowiedzialność jest być może pewnego rodzaju ciężarem, ale który mamy nieść, by być jedni dla drugich. W Bożym Słowie czytamy, że komu, wie, komu wiele dano, od tego wiele będzie się żądać, komu wiele powierzono, od tego więcej będzie się wymagać. Wiele mamy takich tekstów wzywających do odpowiedzialności nie tylko za siebie, ale też i za drugiego człowieka. Jak ważne to zadanie i jak wiele od niego zależy, widzimy wszędzie dookoła, w przestrzeni publicznej, w kościele. A to przekłada się na nasze pasterzowanie w domu, w rodzinie, w pracy, tam, gdzie się angażujemy. O odpowiedzialności i konsekwencjach zawsze trzeba pamiętać. Bardzo mocno prorok Ezechiel to akcentuje.
I teraz taka moja refleksja. Czasami pasterze mają poczucie, że się muszą znać na wszystkim i że w każdej kwestii powinni zabrać głos. Czasami mam takie wrażenie, że dobrze by było, żeby pasterze zamilkli i dobrze by było, żeby nie w każdej kwestii każdy pasterz próbował na siłę się wypowiedzieć. Ostatnio dotarły do nas słowa części pasterzy, wierzę w to, że części tylko pasterzy z innej owczarni, mówiąc tym językiem biblijnym proroka Ezechiela, którzy podważyli etyczność stosowania niektórych szczepionek przeciw COVID. I dostałem takie zapytanie, a co wy na to? Jak Kościół ewangelicki do tych kwestii etycznych się odnosi? Naprawdę nie na wszystkim muszę się znać. Nie jesteśmy ekspertami od pandemii, tak samo jak nie jesteśmy ekspertami od ginekologii i położnictwa, od psychiatrii, od polityki, mechatroniki czy sportu. Nie na wszystkim muszę się znać i nie we wszystkim muszę zabierać publicznie głos. Ale Pan Bóg dał mi rozum i każdemu z nas dał rozum, którego mamy też odpowiedzialnie używać. A więc jeżeli czegoś nie wiem, jeżeli na czymś się nie znam, to słucham mądrzejszych. Słucham tych, którzy są ekspertami, którzy są specjalistami w danej dziedzinie. Słucham mądrzejszych ode mnie, bo wiem, że im mogę zaufać. Wiem, że to ma sens, by wsłuchiwać się w tych, którzy wiedzą lepiej i wiedzą więcej. Ja mogę tylko powiedzieć sam za siebie, tak, ja się zaszczepiłem jako nauczyciel i to tą szczepionką, która nazywana jest mało etyczną czy nieetyczną. Tak mi podpowiedział mój rozum po modlitwie i wiem, że to była dobra decyzja. Czasami lepiej, żeby pasterze zamilkli, bo pasterze przede wszystkim są, powinni być od niesienia nadziei, od budzenia wiary, zwłaszcza w takich sytuacjach, w jakich jesteśmy. W tym, co teraz przeżywamy, widzimy wiele niepokojów, widzimy wiele osób, które panicznie się boją tej sytuacji i to trzeba zrozumieć. Różne mamy progi wrażliwości na zagrożenia, na stres, na sytuację, w jakiej żyjemy. Mamy skrajne postawy.
Ale my mamy być prorokami nadziei. Tak jak Ezechiel w niełatwym czasie. Zamiast straszyć, budzić lęk, jesteśmy po to, by uwalniać, by przywracać lekkość, a nie nakładać kolejnych ciężarów, bo już jest ich wystarczająco dużo. Dla wielu już jest ich za dużo. Nie mam być ekspertem w każdej sprawie, ale mam nieść nadzieję, wiarę, pokazywać, że każdy kolejny poranek ma sens. I to jest zadanie nas wszystkich w tych środowiskach, w których żyjemy. Tam, gdzie niesiemy te, ten ciężar odpowiedzialności. Bądźmy, bądźcie prorokami nadziei, a nie tymi, którzy dokładają ciężarów. I dlatego dzisiejsza niedziela nosi nazwę Misericordias Domini, miłosierdzia Bożego. Pan Bóg zdejmuje z nas ciężary i my mamy być świadkami Boga miłości, Boga, który chce pomóc, który uwalnia, a nie zniewala. Boga, który jest najlepszym pasterzem i prowadzi nas do wolności. Boga, który przywraca do życia, a nie to życie odbiera. Dlatego też na końcu dzisiejszego tekstu prorok Ezechiel zapowiada, że to Bóg położy kres władzy złych pasterzy i to bez względu na to, czy chodzi o te elity związane z państwem, kapłanów, proroków. Bóg zajmie się swoimi owcami, swoim ludem, który już więcej nie będzie łupem tych, którzy są tego niegodni. Tak kończy się ta historia z trzydziestego czwartego rozdziału Ezechiela. I to jest ten najpiękniejszy obraz Bożej miłości. On sam się troszczy, On sam chce uwolnić. On przywraca radość i nadzieję. Nawet w tak beznadziejnej sytuacji, w jakiej znalazł się Izrael po zburzeniu świątyni i po uprowadzeniu do Babilonii. Pasterze zawiedli, państwo zawiodło, religia zawiodła, ale Bóg jest tym, który nigdy nie zawiedzie, który zawsze ze swoim miłosierdziem, ze swoją miłością, z tą ofertą z tego wynikającą wychodzi naprzeciw człowieka. Gdy widzimy, że pasterze zawodzą w obszarze państwa, kościoła, rodziny, pracy, zawsze możemy zwrócić się w stronę dobrego pasterza, w stronę Boga, który wyprowadza nas ze śmierci do życia. Dzisiaj druga niedziela po Wielkiej Nocy, ten temat zmartwychwstania jest jak najbardziej aktualny. Bóg chce nas wyprowadzić ze śmierci do życia. Amen.